Płatność kartą czy gotówką?
Kartą. Płacąc kartą zbierasz punkty, które później możesz wymieniać na nagrody oraz wspierasz nasz klub.
Deep inside you wanna cry.
Dealt the wrong hand. You gotta find a way to survive.
Deep inside you wanna cry.
Pojedynek Anwilu Włocławek z P G E Turowem Zgorzelec od początku miał zdecydowanego faworyta w postaci gości. Bez Sejda Hajricza, którego kilka godzin przed meczem z gry wyłączył ból zęba, Rottweilerom zostały nikłe szanse, żeby nawiązać walkę z szerokim składem wicemistrza Polski. Prawdziwa próba sił miała miejsce do połowy drugiej kwarty. Ambitny, jeszcze pełen sił Anwil dotrzymywał kroku gościom, a za sprawą skutecznych akcji Kostrzewskiego, Callahana i Sokołowskiego nawet prowadził. P G E Turów pokazał jednak, że potrafi czytać grę. Zaczął przenosić akcenty pod kosz i wykorzystywać przewagę wzrostu i siły.
Flipping freestyle rhymes 'cause we mastered that.
Tuż przed przerwą rzuty J P Prince'a i Łukasza Wiśniewskiego sprawiły, że P G E Turów uwyraźnił swoje prowadzenie. Do szatni zszedł wygrywając pięćdziesiąt cztery czterdzieści i za jej zamkniętymi drzwiami zapewne nie musiało wrzeć.
Flipping freestyle rhymes 'cause we mastered that.
Więcej do myślenia miał w tym momencie trener reprezentacji Polski Mike Taylor, który z trybun oglądał mecz. Mógł się zastanawiać, czy powoływać ambitnego Sokołowskiego, czy potrafiącego wykorzystać przewagi Wiśniewskiego.
W trzeciej kwarcie trwało oblężenie kosza włocławian. Szturmowali go Damian Kulik, J P Prince i Mike Taylor, imiennik trenera reprezentacji. Na ich ataki odpowiedzi nie potrafił znaleźć Anwil. Przez całą kwartę włocławscy koszykarze ani raz nie trafili z gry i ratowały ich jedynie rzuty wolne.
Flipping freestyle rhymes 'cause we mastered that.
Przy przewadze przekraczającej dwadzieścia punktów P G E Turów mógł sobie pozwolić na mniej intensywną grę i wyraźniejsze wykorzystanie zmienników.
Flipping freestyle rhymes 'cause we mastered that.
Tymczasem włocławianie nie poddawali się. Choć nie mieli szans na zwycięstwo, to nie szczędzili sił w kontratakach, walczyli o zbiórki i szukali przechwytów. Skończyło się na sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt cztery, ale schodzących do szatni zawodników i tak pożegnały brawa, które były nagrodą za ich ambitną i honorową postawę.